Hejeczka, żabeczka, moi drodzy, witam was w moim, e, <laughs> witam was na moim kanale. E, I dzisiaj jest, e, jest nowy dodatek w Toca Life World. Ja mam Tokę Bokę na, e, na tym, na Playmodzie. Także, <clears throat> także sobie zainstaluję ym, nową wersję. Tylko gdzie mam Playmoda? Chwila. Play... O, jest Playmod. I dzisiaj będzie taka, no, moja reakcja na właśnie y, nowe dodatki w Toca Boca. Okej, to jest to? Y, nie wiem. O, ale tutaj jest to. Patrzcie, widzę, że tutaj jest y, jakiś y, tra trailer, tra trailer? Tak, zapowiedź jakby chyba. Tylko chwilkę przyciszę sobie to tak, o. Y, o tak. I sobie go obejrzymy. A nie, to jest chyba ogólnie trailer. O, tutaj są zdjęcia z tego. A nie. To ogólnie nie wiem, gdzie są zdjęcia z... O, tutaj chyba. Nie. Dobra. Ogólnie to nie wiem, gdzie jest trailer tego dodatku, a chyba on jest chyba na Toca Life World w sklepie jakby, więc okej, dobra. No, więc będzie mi się teraz pobierać. Okej, kochani, już nam się to inst- jakby klik, klikłam zainstalować i to już jest instalacja jakby. Także czekamy. I za niedługo myślę, że będzie już... O, jest! Dobra, zainstaluj. Ja, kochani, sobie zeżrę gumę. Właściwie nie zeżrę, tylko będę żuła gumę. O, gotowe. Otwórzmy. Chwila. O, w ogóle patrzcie, zmieniło się na mniejsze to coś. O, ej, git, fajnie, że jest mniejsze teraz. Nie przeszkadza aż tak bardzo to, to coś. Dobra, już nie mogę się ogólnie doczekać, aż zobaczę ten nowy do... Dobra. Zobaczmy sobie, albo nie, nie, nie chcę... Mm, jakby ja już widziałam w sumie t- zapowiedź, więc nie muszę oglądać.
Okej. Ja się tylko modlę, żeby mi nie usunęli domku, bo jak tak, to, by, to wam zrobię jakby... Jak mi usuną domek... Ej, nie, mi usuną, usunęli mi domek chyba. Kurde, nie. Okej, kochani, ja zobaczę, czy mam swoje ludziki, ale muszę z tego pierw wyjść. Okej, kochani, pierw zobaczymy, czy mam domek. Nie ma żadnego domku. No cóż, dobra, czyli rodzinki pewnie też nie ma i będziemy musieli robić wszystko od początku. No dobra, no to zaczynamy. Pierw sobie zobaczymy, jakie są nowe ubranka, bo widziałam, że są jakieś nowe. Więc zrobimy sobie od nowa. Dobra. Okej, zacznijmy sobie od mamy. Dobra, mamie damy taką skórę. Mm, blond włosy. Uuu, ej, ej, to jest fajne. Ej, to ja to dam Kai, bo to jest Kaja. Więc dam to Kai. Fajne. No, ej, podoba mi się. A dla chłopów jest jakieś? A, są takie nowe. A, to nie jest aż takie ładne. Okej, dobra. Teraz dajmy sobie oczy. Oczów nie ma nowych. Mamie damy te. Nos damy ten mały. No, niech będzie ten kolorek. Okej, i ten kolor. Hmm, chwila. Ten czy ten? Dobra, niech będzie ten. Okej, i damy jeszcze te takie... O, te. No, dobra. I zobaczymy ubra... ubranka. <gasps> Jakie to jest śliczne! Ej, ładne. Bez kitu. Ej, ale ładne. Dobra, damy chyba to mamie. Ej, mega ładne. Oh my goodness! Co tu się stało? Nie no. Nie. Ja śnię po prostu. To jest takie piękne. Oh my gosh. Nie, to jest piękne. Nie, dobra. Ej, mega się postarali, serio. Dobra, dam to. Ej, nice. Dobra, teraz zrobimy tatę. U nich to nie ma za ładnych fryzur w sumie.
Więc weźmiemy to i brodę. Okej, niech będzie ta. Brązowa. No, niech będzie ten też mniejszy. I hop. Okej. Patrzcie, są serduszkowe rumieńce. Oh my goodness. Dobra, czy dać jemu... Dobra, nie. To to będzie taki. Szkoda, że nie ma nowych garniturów. Mm, nie. Dobra, ogólnie to mm, tacie dam może... Okej, mu dam to. Teraz zrobimy sobie Kaję. I Kaja taka skóra. Ona jest blondynką po mamie. I będzie miała to. Okej, Kaja będzie tak. Dobra. Hop. Hop. Okej, damy jeszcze w sumie. Hmm. Niech będą takie. Dobra, dam jeszcze o. I dam... Chwila. Które by tu dać? Chyba to jest najlepsze z tych. Albo jakąś sukienkę. Ta jest chyba... Nie no, nie, bomba. Jakbym mogła, to bym jeszcze tutaj podawała jakieś opaseczki, ale myślę, że to wystarczy. Także Kaja zrobiła metamorfozę. No i, za, te, no, no i teraz lecimy z... Jezu, ale jak ja się robiłam żółte postacie, matko boska. Dobra, nieważne. Zrobimy teraz Nelę. Nela jest po tacie. Kusi mnie. Ej, nie, dobra. Bierę to dla, e, dla Neli. Czemu? Nie mam pojęcia. Bierę, po prostu bierę.
Okej, a są jakieś... Są nowe ubranki dla nich. Oh my goodness. Dobra, biorę te, bo to jest słodkie. W sumie. Okej, to jej wezmę to, bo jakby te spinki tak średnio pasują. Więc dobra, jej wezmę to i patrzcie, jak to pięknie wygląda. A, oh my goodness, dobra, nie, to jest piękne po prostu. Hmm. Dobra, lecimy teraz ym, jakby do tworzenia domku. Ogólnie stw- ała, łe. Stworzenia domku będzie osobny odcinek, bo to by za długo trwało. E, ale ogólnie teraz będę reagować na nowe mebelki. I wiem na pewno, że nie użyję ich wszystkich do tego domku, ale wiem, że użyję większość. Także no. Zobaczymy, jakie będą, bo ja też chyba nie wszystkie widziałam, więc no, zobaczymy. Ok, wybudujemy sobie teraz o tutaj, o ten domek. Ogólnie to będę miała... Ja będę mieszkała w tym domku, ale wybuduję sobie ten do reakcji, bo jego też będę tak, też będę coś z niego robiła, bo będę robiła odcinki też z Toki Boki, więc na pewno coś z niego będę robiła potem. Okej, jest tutaj, uwaga, trzy, dwa, jeden. Okej, dobra, łóżek nie ma. Oh my god, widzicie to? Wy to widzicie? Dobra, okej. To jest w szafach nawet ładne, nawet ładne, w sensie to nie wiem, to mi się do końca nie podoba. Chociaż nie, chwila, patrzcie jak fajnie, jak się, ej, patrzcie jaka faj, jaką fajną toaletkę można z tego zrobić. Jakie są lustra? Okej, luster nie dodali, ale na przykład o, takie coś można, chyba. Chwila. Hop. Mm, mm. I cyk. Ej, fajne, fajne, no. Albo jakieś inne lustro. Nie wiem jakie. No niech będzie, że takie chociażby. Nie, dobra, takie nie. Dobra, no ale fajna by była z tego toaletka, więc chyba to zrobię. Okej, ej, to jest taka lodówka na takie te... Jakby to powiedzieć? Na takie właśnie kosmetyki spa, że jej się tutaj daje. Ej, git, będę używać. Ej, ale dużo kosmetyków. Co to? Kuli do ką- kule do kąpieli, oh my goodness. A to co to jest? Chwila. Musimy sobie wszystko zobaczyć. Są jakieś chyba kremy, peelingi, nie wiem co to. Okej, ej, fajne, to są takie chyba... O, podkłady może? Nie, to nie są chyba podkłady. Okej, jakieś kosmetyki.
A patrzcie, jakie fajne peelingi, maseczka. Oh my god, ale fajne. Uuu, ej, jest szczoteczka do zębów i są perfumiu, perfumiu, perfumiki. Jej. Co tu jeszcze jest? Ale fajny ręczniczek. Fajny. O, i są płatki do pielęgnacji twarzy. Jest też takie coś. A to można otworzyć? Jestem ciekawa. Nie, tego nie można, niestety, ale fajne. No, fajne. Dobra, jest umywalka jakaś nowa. Uuu, to jest takie ten do mycia włosów. Fajne. Zrobię tutaj salon spa. Może, no nie, no nie tutaj, ale gdzieś tam zrobię na pewno. Dobra, kiblów nie ma nowych. Jest tutaj coś? Nie, nie ma. Okej, kanapa. Uuu, fajne. Mm, takie też są git. To też jest git. O, kartony też są. Okej, kwiatki. Oh my god. Widzicie to? Nie, to jest dobra, to jest mega ładne, serio. Podoba mi się. To też mi się mega podoba. Fajne. Okej, a jakaś nowa ta? Nie, no nie ma nowej, szkoda. Chyba, chyba nie ma, dobra, nie wiem. O, i tutaj są, ale fajne. E, to się otwiera? Chwila. To się otwiera. <gasps> To jest dla krampeta. Uuu, fajnie. Zrobię może domek dla krampetów. Jest portfel w końcu. To dobrze. Okej, a są jakieś dekoracje? Nie ma. Okej, oświetlenie. To jest przydatne, mega i ładne. I to jest też fajne. Fajne. Ej, podoba mi się, dobra. Jakieś podłogi. O, git, fajne takie. No, takie jest chyba najfajniejsze. I tapety. Uuu, ej, nice. Mmm. Gites. Fajne nawet. Okej. Tutaj nie ma żadnych nowych bletów. Stoły. O. Ale się... Nie, nie, ja to biorę po prostu. Ej, ładne. Serio, ładne. To mi się podoba bardzo. Nice. Jakieś krzesła. O, takie. Ej, to jest fajne. Fajne krzesło. Serio. Dobra, i tutaj kuchen-, kuchennych rzeczy raczej nie ma. I jeszcze zostało to. Okej, łóżek, jak już mówiłam, nie ma. O, ale są takie... O, patrzcie, jakie... Śliczne. Nie no, nie, piękne.
Naprawdę ładne. Okej, jakieś półeczki może. O, też, też fajne. Fajne, no. Dywany. Nie no, ten jest ładny. Obrazy. O, też fajne. Co prawda to jest takie lustro jakby, ale okej. No dobra, gites. Uuu, ale fajne. Fajne, fajne. No i to już w sumie wszystkie te mebelki. Więc tak. Chodź tu. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. I to tyle. Widzimy się w budowaniu domku. Bye!